W szpitalu urodziło się dziwne dziecko, całe pokryte kolcami, wyglądające dokładnie jak jeżozwierz. Lekarze byli zdumieni, gdy odkryli, że mały palec matki dziecka zaczął poruszać się samoistnie dzień przed porodem. Stopniowo inne kobiety w ciąży zaczęły doświadczać tych samych objawów. Kilka miesięcy później, kiedy rodziły, niektóre dzieci były całkowicie normalne, niektóre wyglądały jak małpy, a niektóre urodziły się jako pół ludzie, pół zwierzęta. Kolejne dziecko urodziło się w nocy. Również pół ludzie, pół zwierzęta. Kiedy lekarze je zbadali, odkryli, że te dzieci cierpią na dziwną chorobę, bardzo niebezpieczną dla ludzi. Rząd nakazał natychmiastowe uśmiercenie wszystkich półzwierzęcych dzieci, ale jeden ojciec temu zapobiegł. Zabrał swojego półzwierzęcego syna i uciekł do lasu. Znalazł stary, zrujnowany dom. Zamieszkał tam. Pociął oponę, zbudował zbiornik na wodę i naprawił zepsuty płot przeciwpowodziowy. Stopniowo to miejsce stało się ich domem. Ojciec bardzo troszczył się o swojego syna. Wymyślał historię i opowiadał je, żeby się nie przestraszyć. Pewnego dnia, gdy jego syn po raz pierwszy powiedział tata, w jego oczach pojawiły się łzy. Nigdy go tego słowa nie nauczył. W tym momencie ojciec przysiągł chronić syna za wszelką cenę. Czas mijał. Chłopiec skończył dziewięć lat. W dniu swoich urodzin ojciec upiekł ciasto z jabłka. Obaj się śmiali i je ugryzli. Każdego dnia ojciec uczył go, jak się ukrywać, jak przetrwać w dżungli i jak unikać niebezpieczeństw. Za każdym razem, gdy nad głowami przelatywały samoloty, chowali się za drzewami z powodu hałasu, jaki wydawały. Wytępić wszystkie półzwierzęta. Chłopiec często zastanawiał się, kim była moja matka? Pewnego dnia zobaczył jelenia w górach. Ich oczy się spotkały, a chłopiec był zaskoczony, ponieważ uszy jelenia były dokładnie takie same jak jego. Pomyślał, że to może być jego matka. To spotkanie stało się punktem zwrotnym w jego życiu. Widok jelenia coś w nim zmienił. Teraz chciał zobaczyć świat poza klatką. Zapytał ojca: tato, jak tam świat na zewnątrz? Ojciec odpowiedział: synu, ludzie są bardzo destrukcyjni. Kiedy nadeszła wielka katastrofa, wielu ludzi stało się półzwierzętami. Reszta ludzi obwiniła ich i zaczęła zabijać. Dlatego schowałem się w tym lesie, żeby cię uratować. Czas mijał. Nadeszły jedenaste urodziny chłopca. Ojciec zrobił mu strzałę, żeby się bronić. Powiedział: pewnego dnia chłopiec zobaczył dziwne ślady stóp na ziemi. Poszedł za nimi i dotarł do skraju lasu. W wodzie powodziowej była mała dziura. Po raz pierwszy w życiu zobaczył świat zewnętrzny. Nie był tak straszny, jak opowiadał mu ojciec. Uśmiechnął się, ale wtedy ojciec przybiegł i mocno go przytulił. Obaj wrócili do domu. Ojciec powiedział: jeśli ludzie cię zobaczą, zabiją cię. Ale syn czuł, że coś przed nim ukrywa. Może świat zewnętrzny nie był taki zły, jak mu mówiono. Pewnego dnia usłyszeli ludzkie głosy za domem. Ojciec szybko chwycił miotłę i ostrożnie ruszył w stronę drzwi.